Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku, w zasadzie vlogu, mamy sporo roboty. Powiem wam też takie trochę dzisiaj małe okienko pogodowe i trzeba będzie to wykorzystać. Najlepiej to by dzisiaj było wszystko zrobić i opryskać, i RSM rozlać, i granule rozsypać, i podziemiaki uprawić. Wszystko by trzeba było w jednym czasie zrobić, no ale tak się nie da. Trzeba robić ważniejsze rzeczy. No i dzisiaj mam zamiar, teraz z rana, opryskać sobie pszenicę na grzybówkę i na skracanie, no bo no nie było pogody, nie było pogody, nie było kiedy się strzelić z tym zabiegiem i po prostu potem święta, Wielki Czwartek, piątek, no to już też u mnie się nie pracuje. No i po prostu no czekaliśmy, aż będzie po świętach, bo dzisiaj mamy wtorek po świętach. Popadał nam deszcz trochę przez noc, rośliny są wilgotne, ale nic nie zrobimy. Zaś dzisiaj na 15-16 znowu deszcze jakieś przelotne zapowiadają, a mamy teraz godzinę 9 rano. W zasadzie to już nie rano, tylko przed południem. I po prostu no jadę teraz z zabiegiem w pszenicę. Ustawimy sobie mniejszy wydatek cieczy, bo damy sobie na 150 litrów, skoro są rośliny wilgotne. No i lecimy ze skracaniem, no bo nie ma na co czekać. Zaś jutro też coś, pogodę już taką też coś przelotne deszcze zapowiadają, no i czwartek, piątek znowu deszcze, no i muszę po prostu robić to, co jest ważniejsze, no a ważniejsze jest wiadomo skracanie, bo co, polecę teraz z drugą dawką azotu, potem znowu nie będzie kiedy opryskać i pszenica kolanką już całkiem przeskoczy, gdzie już mam tak, powiem wam, ostatni dzwonek, znaczy dzwonek ostatni. Zawsze można później skrócić, <coughs> ale już skracanie mogło się odbyć nawet w sobotę, bo no pszenica już ponad centymetr kolanko jest od korzenia, także no nic nie poradzimy, no. Dobra, dość tego gadania. Muszę odpiąć sadzarkę, bo mam zapiętą jeszcze po ostatnim sadzeniu przy 30, no a nic nie robiłem. No i zapinamy ten oto piękny opryskiwacz. No i lecimy z tematem. Dobra, coś tam jeszcze wam potem nagram. No i znajdujemy się na polu. Pryskamy pszenicę, tak jak był temat vloga początkowego. Wydatek cieczy 150 litrów, bo jeszcze jest lekko rosa. Także musimy trochę zmniejszyć wodę i pryskamy. Belkę trochę niżej mam opuszczoną, bo lekko wieje, ale nie na tyle, żeby nie można było pryskać.
Pszenica, którą obecnie teraz pryskamy, to odmiana Provision. I tam obok, z drugiej strony, tam z prawej strony za tym, za ziemniakami, to jest na ziemniaki zostawione, to mam Kilimandżaro. Jedna i druga odmiana to kwalifikat. Także no, plon powinien być dobry, no. Powinien, a jak będzie, wszystko od roku zależy. Teraz ciężko o plonie rozmawiać, no ale wiadomo, człowiek chce, żeby był jak najlepszy plon, no i jak najlepsza cena, no ale z tą ceną to widzicie, jak to wychodzi, różnie jest. No ale co zrobić? Rok za rokiem idzie i musimy na tym polu robić. Pszenica, tak jak mówiłem na początku, już kolanko już ma centymetr nad korzeniem, no ale tak jak mówiłem, nie było wcześniej warunków do tego. Dzisiaj mamy takie okienko pogodowe trochę i musimy to wykorzystać. No i pszenicę mamy opryskaną. 2,5 hektara tutaj jest, także udało się to opryskać. Teraz jeszcze z 2-3 godzinki, żeby nie padało, no tak do powiedzmy 4 godzinki, to by było perfekto. Myślę, że ten środek by się wchłonął. Zobaczcie, troszkę słonka i się ziemia przesusza, ale jest wilgotno. Do butów się klei. Jutro bym chciał posadzić ziemniaki, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Dzisiaj sobie wszystko przygotuję. Zaraz sobie naleję RSM-u jeszcze. I polecę z RSM-em tutaj w ziemniakach, pod ziemniaki. I polidap jeszcze chyba rozsieję. Bo jak dzisiaj zapowiadałem jakieś tam przelotne deszcze, to akurat sobie to się rozpuści, wchłonie w ziemię. No i będzie czekać na sadzenie. No i jeszcze dzisiaj jest plan, żeby rozsiać saletrę na pszenicy. No ale to zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jak coś, będę wam na bieżąco nagrywał. Zapiąłem sobie rozsiewacz do 40 i muszę sobie wiaderkiem narzucić jakieś 200-250 kg, bo nie opłaca mi się go na marsz zapinać i z boku rozcinać, kombinować. 10 minut i będę miał to wiaderkiem narzucone. A chodzi o to, no bo teraz będzie dawka szła, już mówiłem chyba szybciej, już może się powtarzam, już nie wiem. Na drugą dawkę azotu nie mam na tyle RSM-u i po prostu mam te pół tony Zaksanu i po prostu teraz pójdzie 250 kg, czyli po 100 kg na hektar i 200 litrów RSM-u i pójdzie na kłos jeszcze pójdzie drugie 100 kg, żeby się tam chyba mi wyjdzie 190 w czystym składniku się zamknę w pszenicy. No, to dobra, narzucę sobie i niedługo się widzimy. Ale to idzie tym wiaderkiem. Ale masz tam wiadomo inna bajka, nie? Spód spodu się rozetnie. Worek i już mamy pełno. Nie wiem, tu jest kreska 200 litrów. Nie wiem, czy to do tego się stosować, czy po prostu na oko chyba po worku. Liczyłem wiaderka, a teraz już straciłem rachunek. A jeszcze 4 wiaderka i będzie. O. Dosyć to sprawnie poszło, widzicie. Pół rozsiewacza i około pół worka. Teraz tak sobie myślę, trochę lipa. No, coś takiego.
Teraz tak sobie myślę, trochę lipa, bo ja tam mam ścieżki połówki, a tutaj niestety nie idzie zamknąć półrozsiewacza. Będę musiał coś pokombinować, albo po prostu drugą dawką RSM-u w te miejsca, co teraz nie ma, dać więcej, albo co. Nie wiem, coś zobaczymy. Coś muszę pomyśleć. Bo jednak to jest taki rozsiewacz, że nie idzie. Miałem to zrobione, ale zaspawałem, bo nie było mi to potrzebne, nie mam wąskich pól, no ale teraz tak wyszło przy siewie, że mam połówki, no i trzeba coś pokombinować. Ale to coś pomyślimy. Dobra, widzimy się na polu. No i lecimy z nawozem, tak zwane. Zostało mi tak na styk, ile tu jest? 40 kilo. Przerzucę to na jedną stronę i jedną połówkę obsiejemy, nie? A na tamtą drugą nie wiem, czy wystarczy, tak na styk. Mogą troszkę jeszcze więcej wsypać. Słuchajcie, ubiorę sobie rękawice. No zaraz będą ręce piekły. I trochę to przegarniemy. Wziąłem sobie blachę też taką z domu, żeby zatkać, ale potem sobie myślę, jaki sens, jak był pełny, to nie ma sensu tej blachy dawać. Jak już te przeleciałem całe ścieżki, no a teraz resztka jest, to sobie to idzie przerzucić, nie? No taka, wiecie, trochę nowatorska metoda. No ale jakoś sobie trzeba radzić na tej gospodarce, jak się nie ma sprzętu profesjonalnego. Takie, wiecie, Amazonki, jakimś tam wysiewem na komputer i w ogóle. Ha! Chciałby człowiek takie coś, no ale są inne wydatki, inne priorytety w życiu. Dobra. No i mamy coś takiego, zobaczcie. Tu jest pusto, tu jest w tym. No i lecimy. Ile wystarczy, to wystarczy. Jeżdżę teraz czwórką przejadę, bo tak jest na styk. Ewentualnie do domu jeszcze mógłbym jechać i dosypać coś. No zobaczymy. Jedziemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, fajnie rzuca.
Nie wiem, czy to na kamerze widzicie, czy nie. Musiałem trochę niżej rozsiewać dać, bo za fest wyrzuca. Jeszcze wiatr trochę wieje, no i... Ale jakoś dajemy radę. Przyjechałem do domu, bo brakło, wiecie ile? 40 kilo. Może i 30. Sypałem 4 wiaderka i jadę te jeszcze pół ścieżki dosypać, no bo tak tego nie zostawię. Jak to będzie wyglądać? A mam nawóz, bo wiecie, to jest na wiaderka tak na oko było robione. Możliwe, że akurat o te 4 wiadra brakowało, bo było tam powiedzmy 200 kilo, a nie 250, tak jak miało być, nie? No dobra, lecimy na pole, dosypać to i potem sypiemy polidap i będziemy pod ziemniaki sypać, ale to za chwilę. Powiem wam, że człowiek zapomniał, co to jest szarpanie się z workami. Masakra. 4 worki wsypałem i daję po plecach, ale jeszcze jeden mi został. Rozetniemy go, tak jak mówiłem, polidap. Rozetniemy go sobie i jedziemy rozsiać pod ziemniaki. Jak już dzisiaj mamy rozsiewacz zapięty, to trzeba już to wykorzystać. A z RSM-em to choćby padało, to idzie rozlewać podczas deszczu bądź przed deszczem. To niczemu nie przeszkadza. No a z granulą już mam trochę problem, bo jak widzicie nie mam żadnej plandeki do tego rozsiewacza. No i po prostu trzeba się do pogody dopasowywać. Jeszcze ustawimy sobie rozsiewacz. Mniej więcej. I będziemy się widzieć na polu. To dobra, zaraz do was wrócę. No i polidap mamy rozsiany. Nie nagrywałem wam, bo trochę miałem źle rozsiewacz ustawiony jednak. Z początku jechałem na trójce, ale coś mi zaczęło tu dużo iść i musiałem przyspieszyć do czwórki. No i czwórką to trochę podgonić. I czwórką miałem fajne duże obroty i zobaczcie, tu jest 15 metrów, 16 gdzieś na ziemniaki zostawione. I fajnie podorzucał. Dorzucone jest. No. Jeszcze mam taki drugi kawałek 10-arowy. To jeszcze jadę tam dosypię i będziemy mieli z głowy. Kurczę, jakby tak dzisiaj nie padało, to śmiało by można było sadzić.
Może to ta pogoda im się nie sprawdzi i tam po południu będzie szło uprawić, bo ten wiaterek naprawdę, naprawdę przesusza to. A jak nie, to jutro tak zapowiadają to okienko pogodowe tak zwane. To trzeba będzie jutro sadzić. Dobra, jadę jeszcze na ten drugi kawałek i lecę. Witajcie. Dzisiaj rozlewamy RSM pod ziemniaki. Jak widzieliście w poprzednim vlogu, pryskaliśmy pszenicę. Pszenicę już mamy opryskaną. Drugą dawkę saletry mamy rzuconej. I dzisiaj bierzemy się, no i też rozsiany jest polidab już, jak widać. I bierzemy się za rozlewanie RSM-u. Obróciłem już sobie końcówki. Tu sobie sprawdzimy, czy są wszystkie obrócone. Są wszystkie odwrócone. No i bierzemy się za rozlewanie. Muszę sobie popatrzeć jeszcze na tabelę, żeby go tak ustawić. 300 litrów na hektar. I lecimy. Coś zaczyna lekko kropić, ale to nam nie przeszkadza. Także no, będziemy lać. No i lecimy. 4 atmosfery, 4 na godzinę. Wydatek około 280 litrów na hektar. No tak musi wyjść. 5 atmosfer nie będę dawał, bo kiedyś tak dałem, to mi zaczęło korki wybijać na tych dyszach, co są okrągłe. Te takie co zabezpieczające, te kołki co są. Także damy 4 atmosfery i 280 litrów też będzie git.